Cześć Minecraft kumple, z tej strony Overr i nie wiem, czy wiecie, ale jeżeli w tym momencie nie zostawicie łapki w górę, to jutro będziecie musieli wstać o 5 rano i się nie wyśpicie, więc lepiej w tym momencie zostawcie łapkę w górę. Jeszcze przed startem tego odcinka zapraszam was oczywiście na mój serwer, IP to rgmc.pl. Jest to sieć serwerów, na której znajdziecie różne tryby, survivale, bedwarsy, megadropy, skyblocki, oneblocki, PvP, wszystko tutaj znajdziecie. Dodatkowo wczoraj o godzinie 18 wystartował nowy tryb Mega Enchant 1.17, więc jest dzisiaj pierwszy dzień edycji, więc kto jeszcze nie zaczął, to zapraszam was bardzo serdecznie. Można sobie zacząć, bo jest dopiero pierwszy dzień edy. No i cóż, zapraszam was bardzo serdecznie, IP to rgmc.pl, zapraszam, polecam, pozdro. Jeszcze zanim zaczniemy, chciałem pozdrowić Nousię, zwaną jako rgmc.pl, Nousią i no, pozdro dla ciebie, pozdro. Witam, mamy prawdopodobnie pierwszego cheatera. Pierwszego cheatera nazywa się Maxu73. No i ogólnie tutaj jest jego tunel. Jak widzicie, wkopał się praktycznie tutaj prosto na diamenty. Tutaj były pierwsze diamenty, tutaj jeszcze nie nagrywałem. No ale już nagrywam. W sumie na razie kopię czysty tunel, po prostu idzie do przodu, ale poczekajcie, ja odpalę sobie X-Raya. Jak widzicie, mam zainstalowanego X-Raya na fabryku i widzę wszystkie diamenty. To niebieskie to są ogólnie diamenty. No i widzę, że ogólnie obok niego nie ma żadnych diamentów, chociaż tutaj były, patrzcie, tutaj były diamenty i je ominął, więc w sumie... O, dobra, patrzcie, patrzcie, no patrzcie. Myślałem, że jest czysty, ale on prawdopodobnie idzie do tych diamentów, które są tutaj, patrzcie, co robi. No i niestety chyba mamy cheatera. Mamy stuprocentowego cheatera, nikt mi nie powie aktualnie, że to jest jakiś przypadek, coś w tym stylu, więc my się już mu ujawniamy. Ujawniamy mu się, bijemy go, dzień dobry, ja tu już przygotowywuję tabliczki, bo jak zwykle do cheaterów na tabliczkach piszemy. Masz tu tabliczkę. Siema, dlaczego cheatujesz? Cheatujesz. Jezu, dlaczego oni mi tak spamią na helpowie? Widzicie, to chłop mi spami naprawdę. Zaraz dam im bana na wszystkim na IP. Dobra. Zapytaliśmy się go, siema, dlaczego cheatujesz? Zobaczymy, jaka będzie jego odpowiedź. To jest taki Steve'ek z tego, co widzę. Temp IP 10 spam na helpopie. Dobra. Dostał bana za spam na helpopie ten typek, bo kurde mnie denerwował. Hej, jestem administratorem Minecraft i ja tylko testuję serwery. Jezu, no kolejny prawdopodobnie jakiś, no nie oszukujmy się, ale to jest chyba jakieś dziecko, ponieważ pisze testuję przez U zamknięte. Jak można tak robić? Roberka też banujemy za spam na helpopie. No, i pisze testuję przez U zamknięte i testuję serwery, czy są dobre. No ale nie możesz cheatować, więc dostaniesz. No ale nie możesz cheatować, więc dostaniesz bana. No niestety, chłopie, nie wiem, co ty tutaj robisz, ale chłop udaje, że jest jakimś... A co to znaczy administrator Minecrafta w ogóle, że co? Że on jest jakimś, nie wiem, szefem tego Minecrafta, szefem serwerów, czy o co kurde mu chodzi? Administrator Minecrafta, ja o takiej funkcji jeszcze nigdy nie słyszałem, ale może w sumie jest, ty. Może on naprawdę jest nie no, chyba nie jest, nie no, chyba nie jest. Nie, to ty dostaniesz bana, jeżel...
Co on tam pije? Jeżeli nie dasz mi tutaj rangi i nie pozwolisz mi tu grać. A, czyli on udaje takiego chłopa, który chyba wiecie, że jest szefem serwerów Minecraft i że ja dostanę bana, jak go nie zbanuję. Jestem adminem i ci usunę serwer, zgłoszę go. Ale dostaniesz bana tutaj, ty nie masz tutaj rangi, nie możesz dać mi bana. Tak, kurde. A gdzie on jest? O, tutaj jest ten Steve. Chłop jest Steve'em i myśli, że mnie zbanuje. Naprawdę, nie wiem, co oni mają w głowie. On myśli, że ja mu uwierzę, rozumiecie? To on się potrzeba do jakiegoś administratora Minecrafta. Nie potrafi pisać. Pisze, testuje przez U zamknięte. Pisze, co on tu jeszcze pisze? Dostaniesz przez samo rzet na końcu i myśli, a ja zaż, oj Boże, jaką piszę. Dobra, dajmy mu bana. Kill Maxio, już go skillujemy. I twój serwer zostanie usunięty. No mój serwer zostanie usunięty, a ty dostaniesz bana. Więc IP ban Maxio cheaty. No i pierwszy cheater zbanowany z bujną wyobraźnią. Do widzenia, panie cheaterze. Dobra, pierwszy hak za nami. Jest kolejny. Jest kolejny cheater, prawdopodobnie cheater, jeszcze nie wiem, ale on nazywa się BMW Kocham 13, czyli chyba lubi tą markę aut. No i dobra, albo mu może nie chodzi o markę aut, nie wiem, o co mu chodzi, może on się tak nazywa na przykład, nie wiem, biurko manualne wielopoziomowe, może pewnie o to mu chodzi. No ale zobaczmy, co on robi, on tutaj widzę kopie się po jakiejś jaskini i sobie szuka diamentów, odpalę sobie X-raya, aby widzieć. Tu jest ogólnie dużo lawy, bardzo nie lubię jakiejś dużo lawy, bo w ogóle nic tutaj nie widać, ale jak widzicie jest pełno diamentów obok niego, ale on zamiast kopać to idzie po prostu do przodu. Dobra, kopię się tutaj, no tu są sama lawa, jak widzicie naprawdę tu są diamenty, ale widzę, że on ich nie chce i kopie się po prostu do lawy. Patrzcie, z tego co widzę, on się kopie tutaj do tych diamentów. Jeżeli teraz i będzie szedł na dół, to ma cheaty. No i z tego co widzę idzie na dół, więc no... Dobra, on ma cheaty, ja już go sprawdzam. Ej, patrzcie, on to ominął. Co on odwala? Dobra, jednak nie ominął, dobra. Ja się już mu pokazuję. Dzień dobry, panie cheaterze. Dzień dobry, panie cheaterze. Witam, witam, masz tutaj kill off. Znaczy masz tutaj oak sign, czyli tabliczkę po angielsku, jak ktoś nie wie. Czemu cheatujesz? No i pytamy się go prosto z mostu, dlaczego cheatujesz. Tak jak tamtego, zobaczymy, co tym razem nam pan cheater wymyśli, dlaczego cheatuje. On tym razem jest Steve'em, poprzedni był Alexem, tym razem mamy Steve'a, więc jest jakiś update. Ogólnie ja wolę Steve'ów od Alexów, według mnie Steve'y są ładniejsze, Alexy są jakieś takie dziwne. A patrzcie, jakie Steve'y są ładne, taką ma buzię kwadratową, kurde. Dobra, zobaczmy, co on tutaj nam pisze, bo widzę, że pisze i pisze i coś pisać nie może przestać. Jakiś chyba pisarz. No ile ty to piszesz? No kolejny, kurde, chyba łokciami stukał klawiaturę. Czołem albo kolanami w klawiaturę wali. Ja przepraszam, usunę. No i od razu się przyznał do X-Raya, to mi się podoba. Ja przepraszam, usunę X-Ray, ale nie banuj, <laughs> zatańczę na kamerce. No niestety, my takich rzeczy nie robimy.
Zatańczę na kamerce, no nie robimy takich rzeczy, bo to według mnie jest troszeczkę takie dziwne, jak administrator patrzy, jak jakiś kurde gracz tańczy na kamerce i no ogólnie nie polecam. Jeżeli jesteście graczami i dostaniecie bana, to nie róbcie tak nigdy w życiu, bo ktoś na przykład może to nagrać i będziecie mieli wtedy przypał, jak ktoś to roześle. Więc lepiej nie tańczcie nikomu nigdy na kamerce, ani nie odpalajcie kamerek na Discorda, ale ja zatańczę, nie ty, albo zaśpiewam lub wierszyk powiem. Z wierszykiem tak samo niestety tego nie robimy. To by było niesprawiedliwe. Musisz dostać bana. Oj, musisz dostać bana. No niestety, cheatowałeś, chłopie. Każdy musi dostać konsekwencje, ponieść swoje konsekwencje swojego zachowania. Ty postanowiłeś sobie cheatować, no i niestety dostaniesz bana. No każdy dostaje to, na co zasłużył. Ty niestety zasłużyłeś na bana, trzeba było nie odpalać X-raya, grać uczciwie. Na pewno jakieś diamenty też byś zdobył, no ale ty wolisz sobie cheatować, no to ty dostaniesz bana, no. Ja ci nie kazałem cheatować. Proszę nie, ja teraz płaczę. No, proszę, no dobra. No niestety płaczesz, no ale płaczesz, bo cheatowałeś. Płaczesz, bo cheatowałeś, IP ban BMW 13 xray. A jeżeli byś nie cheatował, to byś nie musiał płakać, mój ty drogi kolego, więc mogłeś po prostu nie cheatować. Do widzenia. Jest kolejny. Jest kolejny, prawdopodobnie nazywa się Nektarynka UW. Bardzo dziwny nick, ale ma chyba Minecona, to jest ogólnie chyba Minecon, więc chłop wydał bardzo dużo chyba na ogólnie swoje konto, bo z tego co wiem, Minecon kosztuje kilka tysięcy albo kilkaset tysięcy złotych, chyba 50 tysięcy, więc nie, nie 50, chyba 3000, coś około tego, nie wiem w sumie ile dokładnie, ale to wygląda na Minecon. No i patrzcie, tu był jego tunel, tutaj się wkopał i tutaj były diamenty, więc jest również bardzo podejrzany. No jak widzicie, są kolejne diamenty, ja już nie mam wątpliwości. Naprawdę bardzo szybko dzisiaj tych czterech wyłapujemy, ponieważ oni robią takie perfidne tunele. W ogóle się nie kryją z tym, że cheatują, ja już mu się pokażę, siema. No i tak jak z każdym cheaterem masz tutaj cheaterze tabliczki. Proszę bardzo, masz tu tabliczki, już się pytamy, czemu cheatujesz, znak zapytania. Ładnie, elegancko, pytamy się grzecznie, kulturalnie, po dżentelmeńsku, po koleżeńsku. Pytamy się go, dlaczego cheatujesz. No co kurde, nie widzisz tego? Okulary jakieś masz sobie założyć. Dobra, chyba już widzi. Czyta, dlaczego cheatuje. No i nam odpowiada, wszyscy nam odpowiadają, zobaczymy, co tym razem wymyśli. Nie cheatuję, no w ogóle, w ogóle. Cheatujesz. To podaj AnyDeska. Albo dobra, jeżeli i tak jak zwykle, jeżeli cheater odmawia i pisze, że nie cheatuje, to ja wtedy proponuję, aby podał AnyDeska i sprawdzimy go na AnyDesku. No i zobaczymy, czy na AnyDesku, czy nie miał X-raya, kurde. Zobaczymy na sprawdzaniu. Nie mam AnyDeska, to pobierz, kurde, wytyfy. To mnie denerwuje. Nie mam AnyDeska, no jak nie masz, to go kurde pobierz. On bardzo mało waży, bardzo szybko się pobiera, no i jest za darmo i każdy go może kurde mieć. Więc niech przestanie tutaj nam gadać jakieś głupoty. Oj, głosuj nam. Nie, nie mam miejsca. Dobra, ja już wiem, że kłamię. Wiecie dlaczego? Bo jeżeli ktoś pisze, że nie ma miejsca na AnyDeska, a AnyDesk waży około 2 MB, to nie mógłby nawet uruchomić komputera z takim dyskiem. Czemu kłamiesz, się go zapytam jeszcze. Czemu kłamiesz?
On waży 2 MB. Zapytamy się go jeszcze, czemu kłamie. No i dajemy mu bana na IP oczywiście, tak jak standardowemu cheaterowi. No, co nam odpisze? Szybko, bo tu jakiś kurde wujluk się jeszcze nam wyświetla, jeszcze go sprawdzimy. Zobaczymy, co nam odpisze Nektarynka. Nie kłamie, ledwo Minecrafta zainstalowałem i mam lagi. Dobra, on kłamie, weźcie go kurde, kick. O Jezu, kick zamiast ban chciałem go kurde. IP, ban, Nektarynka, UW, xray. Tak, kurde, głupi oszust. Dobra, ale tu jeszcze jakiś Wojluk się nam wyświetla, tepnijmy się do niego, bo on kopie bardzo dużo Denbrisa z tego, co widzę. Tutaj znalazł kolejnego. Nie no, jeżeli to są jego tunele, to wyglądają dość legit, ale zobaczymy, co on robi. Bo z tego, co widzę, on po prostu korzysta z tego tunelu. Dobra, zobaczymy. Tu jest Dembris, tam jest Dembris, on na razie idzie do przodu. To chyba nie są jego tunele, wiecie. To chyba nie były jego tunele. Tu zaczyna kopać. Patrzcie, patrzcie, co robi. Tu kopie, tu jest Dembris jak coś, to czerwone to Dembris. Ta czerwona obramówka, bo akurat w Netherze mam ustawiony kolor czerwony, aby był. Patrzy się na to, dobra, on jest chyba cheaterem. Widzicie, jak się na to patrzy? Patrzcie. No i się dokopał, tak więc ban dla niego. Jak on miał? On miał Wojlul. Woj podłoga luk. Zium, woj podłoga luk, xray, no. No i dwóch cheaterów na jednym nagraniu mamy, no i pozdro. Jeszcze zanim zaczniemy, chciałem pozdrowić Nousię, zwaną jako RGMC.PL, Nousią i no. Pozdro dla ciebie, pozdro.